Wspomniałaś też na początku naszej rozmowy o panie Edwardzie Miszczaku i chciałabym się zapytać, w jakich stosunkach się rozstaliście, jak się pożegnaliście?
A my tak naprawdę nie mieliśmy okazji się, się pożegnać i się nie pożegnaliśmy, bo się czasami gdzieś na jakiejś imprezie na mieście spotkamy, <laughs> więc nie, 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 nie było jakiegoś pożegnania spektakularnego. Przynajmniej ja w nim nie brałam udziału i w ogóle nie, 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 w ogóle nie, nie, nie mam potrzeby żegnania Edwarda, bo on jest, pracuje, pracuje w innej stacji, robi swoje. Myślę, że będzie to robił tak samo dobrze jak tutaj.
A uważasz, że teraz Polsat ze sprawą właśnie pomysłów pana Miszczaka może jakoś, nie wiem, przegonić T V N, przebić? Jakoś, nie wiem, spodziewacie się jakiegoś mocnego szumu?
Wiesz co, ja myślę, że dwie stacje robią świetne programy. To są bardzo dobre komercyjne telewizje. To jest taka zdrowa konkurencja, inspirująca na pewno bardzo i w ogóle nie myślę o tym w tych kategoriach, czy ktoś kogoś, czy ktoś kogoś przegoni, tylko dobrze jest mieć, wiesz, fajną konkurencję. Myślę, że to zawsze jest duża motywacja do pracy.